Bardzo poproszę do mnie osoby, które przez ostatni czas czynnie pracowały w Hufcu, bądź mówię oczywiście o tej kadencji całej, zasłużyły po prostu na to, żeby ich działania nie pozostały bez echa. No i żeby to echo było takie bardziej widoczne, to postanowiliśmy wręczyć wam po takiej drobnej niespodziance. Więc najpierw wymienię 18 osób, które chciałbym w ten sposób nagrodzić. Wiem, że części z tych osób nie ma, ale to do nich dostarczymy te rzeczy. Bardzo poproszę, jak będę wyczytywał, żeby tutaj te osoby przyszły i stanęły ładnie, żeby wszyscy ich zobaczyli. Bardzo proszę druhnę Bugaj Urszulę. Bardzo proszę druhnę Ilonę Falińską-Urbaniak. Bardzo proszę druhnę Magdalenę Grodzką. Bardzo proszę druha Mirosława Grodzkiego. Bardzo proszę druha Tomasza Kępkę. Bardzo proszę druhnę, nie ma jej, Agnieszkę Lis, druha Tomka Lubasa, druhnę Izę Łabucką, druha Michała Łabuckiego, weźmiesz dla męża, co? Druha Roberta Majewskiego, druhnę Monikę Rybitwę, druhnę Suchocką Marię. Mam napisane Suchocka, potem ci pokażę. Druhnę Karolinę Śluzek, druhnę Joannę Wrońską męża poproszę, druha Piotra Zadrożnego, druhnę Patrycję Zabłocką, druhnę Sylwię Żabicką i druha Adama Żurawskiego. To są osoby, które ciężko w Hufcu pracują, pracowały i mam nadzieję, że jeszcze będą pracowały. I chciałbym, żeby wyróżniały się w jakiś sposób, że to są właśnie osoby z tego hufca. A Magda coś tu miesza w tej chwili. Na pudełku było napisane. Dobra, teraz możecie zanucić coś.
Ty, nie wtrącaj mi się. Z boku sobie zostań.
Hmm? No się oszczędzi. Skończył się akumulator? W aparacie? No bo jak ty chodzisz i stykasz co 5 sekund? Dlatego, żeby zobaczyć, ile zostało się akumulatora i spojrzeć. Włóż tamten jeszcze raz.
To jest moje zdanie, tak?
No mów, że mi dziękuję za pracę.
Męskie są inne niż damskie.